A my już teraz zapraszamy na koncert, który odbędzie się dwudziestego stycznia w Oleszycach. Będzie to koncert charytatywny, Sprawność dla Bogdana i Mateusza. A o tym koncercie, a także o tych dwóch młodych mężczyznach porozmawiam już teraz z moimi Państwa gośćmi. Pan Andrzej Osuch, Komitet Społeczny Sprawność dla Bogdana i Mateusza. Witam serdecznie. Pani Barbara Zawitkowska, mama jednego z mężczyzn, Mateusza, no i pani Joanna Ozimek, sołtys wsi Stare Sioło, ale też Komitet Społeczny Sprawność dla Bogdana i Mateusza. Zacznijmy właśnie od opowiedzenia historii i Bogdana, i Mateusza.
Mój syn Mateusz ma obecnie dwadzieścia sześć lat. W końcem sierpnia uległ wypadkowi na motocyklu. W wyniku tego wypadku doznał urazów wielonarządowych. No, najgroźniejszym z tego, z tych
Takim rezultatem tego wypadku.
rezultatem tak, było złamanie kręgosłupa.
Mhm.
No tylko natychmiastowa pomoc, szybka operacja pozwoliła mu dalej żyć, bo walczył o życie i sytuacja była bardzo trudna.
Mogę sobie tylko wyobrazić, że Państwo jako najbliższa rodzina również walczyli razem z nim pewnie.
Syn, tak, oczywiście wspieraliśmy go, byliśmy cały czas przy nim i do tej chwili też przecież ja jako matka go nie opuszczam, bo Mateusz mieszka tylko ze mną, jest na moim wyłącznym utrzymaniu.
I... Mhm. Mhm.
Także obecnie przebywa na rehabilitacji w szpitalu w Lubaczowie. Jego stan znacznie się poprawił, wiele się nauczył, psychicznie też się wzmocnił, także wszystko jest na najlepszej drodze.
Wszystko jest na dobrej drodze, ale do tego, żeby powrócił do sprawności, jest no, potrzebna, tak jak Pani mówi, rehabilitacja, bo jest sparaliżowany częściowo.
Tak, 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 oczywiście.
Mhm.
W większej części ciała jest sparaliżowany i potrzebna jest długotrwała rehabilitacja, tak jak zalecają lekarze. No, jeden turnus to wielkie pieniądze, bo w granicach dwudziestu tysięcy, także
O tych pieniądzach za chwilę będziemy rozmawiać. Proszę przedstawić też historię Bogdana, bo można powiedzieć, że no jest jakby podobna, no inny sposób urazu, ale historia jakby skutek tak samo tragiczny.
Bogdan Kuźmik to dwudziestodwuletni chłopak, który wyjeżdżał za granicę do pracy, do Niemiec. No i w niedzielę ze znajomymi w wolnej chwili, tak, to były wakacje, lipiec, w wolnej chwili pojechał nad jezioro.
Też były wakacje.
No i tam zaczęli skakać do wody i nieudany skok na główkę sprawił to, że też został właśnie Bogdan sparaliżowany. Też większa część ciała jest sparaliżowana. Tam przeszedł operację wielogodzinną.
Też pewnie ratującą życie, tak można sobie wyobrazić.
Tak, oczywiście.
Mhm.
Przebywał tam przez dwa miesiące w klinice, po czym został tutaj przywieziony do Polski, no i rehabilituje się w różnych właśnie miejscach.
I też potrzebuje naszej pomocy i wsparcia ludzi dobrej woli, bo koszt rehabilitacji to jest z rzędu dwudziestu tysięcy miesięcznie.
To, co Panie mówicie, to jest jedna chwila, jeden moment, który zmienia całkowicie życie. dwadzieścia sześć lat w przypadku Pani syna, w przypadku Bogdana dwadzieścia dwa lata, początek życia, studia, pewnie plany tak.
Dokładnie. Dokładnie.
życiowe, które musiały się zmienić i dopasować do zupełnie nowej, bardzo ciężkiej sytuacji, ale przyszła pomoc, przyszło wsparcie innych osób. Powiedzmy coś no, o tym komitecie społecznym właśnie i dla Bogdana, i dla Mateusza. No i dlaczego akurat Państwo tak połączyliście i Bogdana, i Mateusza?
W tej sytuacji, gdy dowiedzieliśmy się, że, że jest takie, były takie wypadki na terenie naszego miasta, nasi mieszkańcy, my jesteśmy z małego środowiska, ludzie się znają jeden drugiego, więc dowiadując się o tym, że Mateusz i Bogdan potrzebują wsparcia, więc uznaliśmy, że należy się spotkać spontanicznie i wśród znajomych porozmawiać na temat właśnie organizacji takiego komitetu. Nie jest to pierwszy komitet w naszym wydaniu, więc no, chcieliśmy pomóc i tego wsparcia udzielając, rejestrując Komitet Społeczny Sprawność dla Bogdana i Mateusza oraz rejestrując zbiórki publiczne, na których to zbiórkach zbieramy właśnie środki. I od początku to było listopad, zaczęliśmy już właśnie zbierać te środki, ale organizacyjnie musieliśmy wszystko dopiąć, w sensie i, i puszki, i naklejki, i rozkładanie wszystkich puszek po różnych miejscach, lokalach handlowo-usługowych, sklepy, apteki.
Roz, rozumiem, że nikogo nie trzeba do pomocy pewnie namawiać i każdy chętnie się angażuje w taką pomoc.
No w tej grupie jest, są różni ludzie z różnych środowisk, i zawodowych, i samorządowcy, i społecznicy typowi, i Urząd Gminy, i, i Ośrodek Kultury, i Straż Pożarna, i organizacje i stowarzyszenia typu Stowarzyszenie Czas na Pomoc, miejscowa, miejscowa jednostka i sołtysi. Mamy tu przykład pani Joasi, jak również i nauczyciele
Nauczyciele,
To takie
szkoły, także no, wszystkie
dzieci.
można wymieniać.
środowiska.
Lista jest długa. To ja mam pytanie do pani Barbary, do mamy Mateusza.
Tak.
Co dla pani oznacza taka pomoc, że nie jest pani sama?
Och, to jest naprawdę jedyna pomoc dla mnie, bo tak jak już wspomniałam, syn jest na moim wyłącznym y, utrzymaniu. Y, kwoty są olbrzymie, potrzeby również. Potrzebujemy wózka inwalidzkiego, sprzętu ortopedyczno-rehabilitacyjnego, a kwoty naprawdę są wielkie, także
Ale zanim o kwotach, to tak sobie wyobrażam, że też taka świadomość, że tyle ludzi, których pani no, w większości pewnie nie znała, nie zostawili panią i pani syna sam, samych w tej sytuacji.
tak. Nie wyobrażałam sobie i nie zdawałam sobie sprawy, że tak to się pięknie potoczy, że tacy ludzie się znajdą, że zechcą pomóc. Na początku było Takie zniechęcenie do życia, a co ja teraz zrobię, a jak my sobie poradzimy, ale pojawili się naprawdę cudowni ludzie, którzy pomagają na wszelkie sposoby, którzy wspierają, robią to bezinteresownie, tak od serca, od siebie, po ludzku, zwyczajnie i to cieszy, to buduje i syn również jest bardzo wdzięczny i ja też.
I tak sobie wyobrażam, że no, pan Bogdan też jest pewnie bardzo wdzięczny za, za takie wsparcie.
Oczywiście, oczywiście. Organizujemy koncert charytatywny właśnie teraz dwudziestego stycznia w Oleszycach. Będzie dużo fajnych zespołów, między innymi Luiza Ganczarska, Niezapominajki.
Ja tutaj chwytam ten plakat, bo warto pokazać. Duży plakat, ale i dużo się będzie działo na tym koncercie.
Tak.
Jeszcze raz powtórzę datę, dwudziestego stycznia, godzina czwarta po południu w Oleszycach.
Dokładnie. Mhm.
No i tutaj też różni artyści, no jakby gwiazda, można powiedzieć, wieczoru, Gosia Andrzejewicz bezproblemowo zgodziła się wystąpić w tym koncercie.
Gosia Andrzejewicz. Powiem szczerze, że Gosia Andrzejewicz ściągnęliśmy przez takiego wspaniałego człowieka, którym jest ksiądz Paweł. Ksiądz Paweł organizuje bardzo dużo koncertów charytatywnych na terenie powiatu Lubaczow, Lubaczowa. Napisałam do księdza Pawła, jak tylko się dowiedziałam, że Bogdan będzie potrzebował takiego wsparcia, napisałam maila i ksiądz Paweł odezwał się dosłownie w ciągu pięciu minut.
Czyli kolejna, kolejna dobra dusza, można powiedzieć.
Zaoferował pomoc, tak.
No i teraz przechodzimy do tego najważniejszego celu. A to już trochę zaczęliśmy o tym rozmawiać. Pieniądze, pieniądze, które są niezbędne, żeby ci młodzi mężczyźni no, mogli jakkolwiek wrócić do tej sprawności. Jakie to są kwoty? Zaczęła Pani mówić, koszt takiego miesięcznego turnusu rehabilitacyjnego.
W granicach dwudziestu tysięcy.
Mhm.
Także to są niewyobrażalne, wręcz kosmiczne dla nas kwoty.
Znacznie przekraczające miesięczne zarobki no, jednej osoby, to na pewno.
Oczywiście, oczywiście. Tak.
No i też może pojawić się takie pytanie, no ale przecież na pewno są ubezpieczeni, jest Narodowy Fundusz Zdrowia i tak dalej. Takich turnusów rehabilitacyjnych nie ma wpisanych jakby w opiekę po tego typu zdarzeniach. Jak to jest?
Jeśli chodzi o opiekę w Narod- z Narodowego Funduszu Zdrowia, jest to oczywiście możliwe, z tym, że żeby dojść do takiej pełnej sprawności, to musi być bardziej i specjalistyczne, i długotrwałe. Natomiast tu są może większe ograniczenia, jeśli chodzi o Narodowy Fundusz, dlatego są poszukiwane środki.
A poza tym im więcej pewnie takiej rehabilitacji, no tym lepiej, tak sobie
Tak, im
Oczywiście.
wyobrażam.
dłużej to będzie trwała cała rehabilitacja, jeżeli przez cały rok, pełny rok będzie to trwało, to więc już tutaj rokowania są wówczas dużo lepsze, że będzie szybki powrót do normalnej sprawności, normalnego życia.
Tak.
Już jakiś czas ta rehabilitacja trwa. Widać te postępy właśnie u Mateusza i u Bogdana?
Oczywiście u Bogdana jest poprawa w znacznym stopniu, ponieważ za, zaczęły, zaczęły mu, zaczęła mu sprawność w rękach wracać, prawda? Nie ma jeszcze takiego dokładnego ścisku jak przed wypadkiem, ale już potrafi sam sobie na przykład Wziąć telefon do ręki, zadzwonić. No różne takie podstawowe rzeczy już potrafi sam zrobić, prawda? A po wypadku bezpośrednio nie miał takiej, nie.
Nie był w stanie. Pytanie też do mamy. Co oznacza dla Mateusza taka rehabilitacja, że on ma tą rehabilitację?
Przede wszystkim nadzieja na to, że będzie dobrze.
Mhm.
Cały czas o tym myśli i nie wyobraża sobie, że będzie inaczej. Dąży do tego. Ma w ogóle charakter takiego bojownika. Nigdy się nie poddaje, zawsze dąży do celu i tak jest właśnie tym razem. Ponieważ ma ręce bardzo sprawne i bardzo silne, to dzięki temu jego sprawność się poprawiła bardzo. Umie się przesiąść z łóżka na wózek i odwrotnie, umie się ubrać, założyć buty. Także bardzo dużo się nauczył.
Jakie są potrzeby? Zaczęła już Pani mówić. Potrzebny jest wózek specjalistyczny, no o ta rehabilitacja, czyli te pieniądze na, na te turnusy kolejne na rehabilitację, na co jeszcze są potrzebne pieniądze?
Tak, aktywny. Potrzebny jest przede wszystkim wózek aktywny, czyli taki specjalistyczny, prawda, do użytku dla niego. Potrzebny jest sprzęt ortopedyczno-rehabilitacyjny, typu pionizator na przykład aktywny. Bardzo potrzebny jest to,
Jakie to są kwoty? Orientujecie się Państwo? To są, czyli też kolejny rachunek, który trzeba dołożyć do, do tych, do tych pieniędzy.
to jest kilkanaście tysięcy. Tak, tak, tak,
Ale widzimy, że jest to w tej chwili taki ruch społeczny, że no już do tej pory organizowaliśmy dużo różnych imprez i, i, i są już środki, ciągle rosną, jest możliwość kolejne, tutaj jeden koncert, następny i, i, i tak chcąc wymienić to, co się dotychczas zdarzyło, no jest kwota w tej chwili w sumie no ponad dwadzieścia tysięcy uzbierana, ale no cały czas coś tam bez przerwy myślimy o tym, żeby kolejne imprezy organizować.
Uczestnictwo w takim koncercie to jest jeden ze sposobów, jaki my możemy pomóc, ale jak jeszcze inaczej? Czy można wpłacać pieniądze na konto, czy właśnie do tych puszek, czy każda waluta jest tutaj chętnie widziana? <laughs> Jak to wygląda?
Tak, no my te środki zbieramy do puszek, oficjalnie zgłosiliśmy to, jest to w puszkach i, i, i na terenie całego kraju.
Na terenie miasta? Mhm.
Więc tutaj zaczynamy od terenu miasta, później jest cały powiat, województwo.
Super.
Przy okazji zapraszamy y, mieszkańców całego województwa na nasz koncert, który się w najbliższą niedzielę odbędzie. Nie tylko województwa, ale jeszcze i województwa lubelskiego, to jest powiat biłgorajski, sąsiaduje z nami. I to te środki właśnie zbieramy do puszek, czyli nawet wejściówka na ten koncert to jest taka do, dobrowolna, dowolna kwota, no minimum tych dziesięć złotych liczymy, że zostanie wrzucone do tej puszki.
No i ja też zawsze powtarzam przy okazji różnych akcji charytatywnych, że te puszki przyjmują każdą walutę. No jeżeli chcemy wrzucić dziesięć dolarów albo euro, to jak najbardziej.
tak, jak najbardziej. <laughs>
Oczywiście. Kolejna akcja, tutaj właśnie mamy też plakat przed sobą, to jest taki półmaraton. To jest cykliczny, cykliczna impreza te, pod tytułem Biegniemy, pod hasłem Biegniemy dla, dla Mateusza i Bogdana.
Impreza.
Tu jest zdjęcie i Mateusza, i Bogdana.
Odbędzie się dziesiątego lutego.
Mhm.
Jest to na terenach pięknych, leśnych, Nadleśnictwa Oleszyce, Leśnictwo Zabiała.
Lista zgłoszeń została zamknięta w ciągu jednego dnia. pierwszego stycznia została ta lista ogłoszona i już po kilkunastu godzinach około ponad czterysta dwadzieścia osób zostało zapisanych, zaangażowanych. Oczywiście lista rezerwowa jeszcze jest, także można. Zapraszamy również na tą wspaniałą imprezę.
Proszę Państwa, pomagać można w każdej chwili, a o tym, jak bardzo to wsparcie jest potrzebne, no to tutaj przed chwilą rozmawiałam z moimi gośćmi. Bardzo serdecznie dziękuję za wizytę w studiu. Pan Andrzej Osuch, Komitet Społeczny Sprawność dla Bogdana i Mateusza, Barbara Zawitkowska, mama Mateusza i pani Joanna Ozimek, sołtys wsi Stare Sioło, ale też Komitet Społeczny.
Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję za wizytę w
Dziękujemy.
Dziękujemy.
studiu.